Witajcie serdecznie po tej małej przerwie. Ja już w Diablo mam 100. poziom. Ekwipunek no jeszcze w większości do wymiany. Dlatego 120 worków goblinów, 7 legendarnych będziemy sobie dzisiaj otwierać. Niestety jeszcze troszeczkę kaszel mnie męczy, więc gierki, w których jest dużo czytania, będą musiały troszeczkę poczekać. Ale już jest dużo lepiej. Dobrze, no to zaczynajmy zabawę. Jedna gwiazdka. Jak zapełnię ekwipunek, to podejdziemy do kowala. O, starożytne unikaty. Ale bez gwiazdki. Ładnie nawet. Podsługusy. Co tutaj mamy? Szansa na trafienie krytyczne. Właśnie mi szansa na krytyka jest tutaj potrzebna. Mam build podmieniony typowo. Zapełniliśmy. Czy jakiś afiks nam się podniesie? Nie. Więc skrzyneczka. Coś z gwiazdką. Później będę przeglądała te gwiazdkowe. Jedynie jak tam będzie jakaś odporność na żywioł, no to od razu pójdzie do sprzedania bądź do redukcja kosztów zasobów, bo też kompletnie nie jest mi potrzebna. Więc reszta może iść albo do kowala, albo do sprzedania. To sobie u kowala przerobimy. Tak ładnie, nie? To pięknie wygląda, nie? Przydałaby mi się kosa dwuręczna, tylko że no to będę resetować, bo mi weszło do życia zamiast do inta. Mam piękny miecz dwuręczny. Obrażenia i inteligencja na gwiazdce. Co w butach? Zdrowie na sekundę. Obrażenia, to to zostawimy. Maksymalne zdrowie, no. Ale jeszcze zasób i odporności, czyli nie bardzo. No, postać pod inta to odporności ma dość.
A, spodnie bym przerobiła. A akurat unikaty na razie zostawiam wszystkie, bo widzicie, jak mało jest z gwiazdkami, nie? Nie mam buildu typowo, gdzie bym potrzebowała jakiś unikat, ale nie wiem, czy nie będę zmieniała.
Potrzebujesz stali?
No szkoda, że z jednymi gwiazdkami, nie więcej. Szansa na unik odpada, odporność na zimno odpada. Broń. Fokus. Fokus z zasób. Też do przerobienia. Szybkość ruchu. No szybkość ruchu może się przydać. To później zależy jaki build. Ale nawet sobie tutaj podniesiemy krwawa lanca i trafienia krytyczne umiejętnościami głównymi. I aspekty ulepszone.
Dobrze to wykorzystaj.
Jeszcze nie wszystkie mam na maksa ulepszone, ale większość już. Teraz w sumie zajmuję się levelowaniem glifów. Legendarne oczywiście pójdą na koniec. Smutne, żadna gwiazdka. Nie mam nic pod tarczę, ale max zdrowie jest int. Zostawimy. Jakieś rękawiczki.
Niedługo miejsce mi się skończy. Ogólnie to skrzynka jest bardzo malutka. Tu akurat miałam worki, tak? Fotki. Jedna, druga część ekwipunku. Pieczęcie i materiały. No i unikaty. Ach, tak, a przerobić? A może sprzedamy tym razem. Pieniądze są tutaj bardzo potrzebne.
Zapraszam, podróżniku. Bardzo dziękuję, przyjaciółko.
Gwiazdki poproszę. Jakie? Zamiast eksplodować natychmiast, wybuch zwłok przyzywa niestabilny szkielet i pod te rękawice akurat jest jakiś build. O, unikat z gwiazdeczką do zdrowia. I pod te spodnie też jest build. Mamy kruska. Osa dwuręczna. Twoje umiejętności ciemności wyziębiają wrogów. I zwiększają obrażenia. 3 unikaty. Ja później sobie przejrzę, jak będę miała te same itemy, to po prostu najsłabsze pójdą do przerobienia. No leciały unikaty, to nie leciały gwiazdki. I znowu afiksy, aspekty zostaną ulepszone. 3 gwiazdki. Ciekawe co. Zdrowie, poziom zasobu, odporność. Ała! Ała, ała. Jakby było zdrowie, inteligencja i obojętnie co, to by było super. Też najlepiej mistrzostwo. Do szkielecików na przykład.
No tak klatę. Wprawdzie ma tylko jedną gwiazdkę, ale ma 3 do mistrzostwa golemu. Bardzo dużo obrażenia to golemowi podnosi. Pierścień. Zdrowie na sekundę. Nie wiem, czy ten hełm zostawić. Aha, jeszcze tutaj mamy unikacik. Co szósty atak sługi jest wzmocniony, przez co wybucha.
Mój młot będzie wyczekiwał twojego powrotu.
Zostawimy ten hełmik, zobaczymy, bo mogę mieć jakiś build, pod co zasób będzie potrzebny.
Co lepsze niż zaczynanie od zera.
Słabiutko, powiem wam, jestem rozczarowana. Odporność. No postać pod inteligencję to odporności nie potrzebuje za dużo. Ale mamy aspekt do ulepszenia. Starożytny itemek. No, mam nadzieję, że coś w tych legendarnych workach będzie, co będzie można wykorzystać. Ogólnie to wydarzenie z goblinami jest świetne. A jeszcze jeden.
Mówiłam, że miejsca zabraknie. Ja dorzucę wtedy tu. Nic do ulepszenia, czyli tym razem sobie sprzedamy.
Uczciwa transakcja.
No, materiałów już troszeczkę też mam. Int. Napierśnik z odpornością. Pierścień sobie odłożę z intem. Ja tak chomikuję, a później robię porządek i po prostu przerabiam. Buty. Kolejne buty. Ale słabsze. Chociaż. Nie no, dużo. 17, szybkość ruchu 13, 19,5, 13. To tak pomieszane. Tarcza z krytykiem. Redukcja kosztu zasobu. Nie interesuje mnie. Dobra, to już obydwie pary butów idą tu. A tu wrzucimy spodnie. Pierścień tu. No i ulepszymy sobie aspekt. Słabiutko, powiem wam.
No ale jeden przedmiot z 3 gwiazdkami, nie? Że mi nie pasują te statystyki w nim, to już mój problem. Mur, ale szybkość ruchu maksymalna. Ładny. Jedynie 6,5% redukcji obrażeń. To jest malutko. Ale pierwsze dwa maksymalne. Pierścień starożytny. O, ten pierścień też jest fajny. Też jest buildzik pod niego, żeby automatycznie... Tylko że strasznie długi czas ma, bo 2 sekundy. I zostały nam legendarne torby. Dobrze, materiały się przydadzą. Pierwsza legendarna i już mamy unikacik z gwiazdeczką. Plus 26,2% obrażeń. A tutaj legendarna kosa. A teraz słabo. Kolejne rękawice. Napierśnik. Leci tego więcej, ale wcale niekoniecznie lepsze, nie? O, amulet z gwiazdeczką. Do całkowitego pancerza. Pierścień. Rękawice. Buty. Bardzo poproszę coś z 2 gwiazdkami chociaż. Aha, nie mamy miejsca. Dobrze, to ostatni worek będzie miał pusty ekwipunek. Ta kosa miała zdrowie przy trafieniu. A dla przygody zostawimy.
Wyszło z tego coś dobrego.
Bez gwiazdek nawet nie patrzę, bo to nie ma sensu podmieniać już na tym etapie u mnie. No niestety. Nic, co mogłabym podmienić.
Będę trzymała kuźnię rozgrzaną do twojego powrotu.
No i tak to jest RNG, nie? Ale mamy jeszcze te 12 worków? 11. Spróbujemy, może tam będzie coś ciekawszego. Bardzo ciekawe. Pierścień z zasobem. Amulet z obrażeniami. I to już jest ładnie. Bo amulet mam też do wymiany. Jak widać, mam 15% odporności na wszystkie żywioły i nie jest mi to potrzebne. No ale ani maksymalnego zdrowia, ani zdrowie na sekundę, obrażenia i szczęśliwy traf. Zostawimy, nie? Jeden pod zasoby może też zostawię. Nie mogę wszystkiego pozbywać, bo później będę szukała. Dobra, to już pójdzie na sprzedaż.
W kamieniach drzemie moc.
No i nawet te 11 worków
Uczciwa transakcja.
nic nam nie dało.
Wróć wkrótce.
Więc będziemy biegać dalej. Ogólnie to mapy mam już porobione wszystkie, jeżeli chodzi o dodatkowe punkty mistrzostwa, bo to było najważniejsze. A glefy tam mam na 17 poziomie. Tak więc jeszcze troszeczkę biegania po koszmarach mnie czeka. Na pewno nagram jakiś tam koszmarek. No a dzisiaj no to by było na tyle, jak widać. Brak szczęścia. Ale nie ma się co zrażać. Nie można w jeden dzień się całkowicie ubrać, nie? Bo to by nie miało sensu wtedy granie. Więc dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.